Tam są zasoby około 500 milionów ton wolframu i molibdenu. To są potężne zasoby, po które trzeba pójść.
Budowa kopalni w Myszkowie, nie wiem, słyszał pan?
To oczywiście, że słyszałem, to jest temat od lat i aktualny. Wie pan, już 50 lat temu udokumentowano zasoby molibdenu i wolframu w złożu w tym rejonie. Myszków to jest północna część województwa śląskiego w kierunku na Zawiercie. To złoże tam istnieje, to złoże jest dość dobrze zbadane geologicznie. To się tak troszeczkę zaczęło od osobistych doświadczeń ludzi, którzy kiedyś pracowali w Państwowym Instytucie Geologicznym i w Akademii Górniczo-Hutniczej. Ci ludzie 50 lat temu mniej więcej zaczęli swoje funkcjonowanie w zawodzie, potem emigrowali za granicę, za zawodem, zwłaszcza do Australii, do Stanów Zjednoczonych i tam przenieśli wiedzę o tym złożu i stąd pojawili się inwestorzy amerykańscy i australijscy, którzy są zainteresowani tym złożem. Dziś światowa gospodarka potrzebuje metali ziem rzadkich. Wolfram, molibden, oczywiście jeszcze fantastycznie były inne, lit przede wszystkim, ale lit to z kolei Czesi mają, też mam w tym tam jakiś skromny udział intelektualny, że organizujemy to wydobycie. I to złoże no, jest złożem, które powinno być eksploatowane ze względu na po pierwsze deficyt tego typu metali w świecie. Największym producentem takich metali w świecie jest dzisiaj Argentyna i Chile. My to mamy w Polsce, my tego potrzebujemy, zwłaszcza dla przemysłu stalowego, a zwłaszcza dla przemysłu elektronicznego, dla nowoczesnych technologii. No, wie pan, kiedyś pan profesor Dubiński w doskonałej prezentacji wykazał, że 50 lat temu do wybudowania samochodu wystarczyło 6 pierwiastków. Dzisiaj trzeba 40. Bo to jest skala nowoczesności w przemyśle. I te pierwiastki są w polskiej ziemi. Pan profesor Wil z kolei udowadnia, że one są między innymi w odpadach polskich kopalń, zwłaszcza kopalń miedzi. Także my to wszystko mamy, tylko my jesteśmy bardzo leniwi i opieszali w szukaniu tego wszystkiego, może dlatego, że nie mamy takiej wyobraźni, plus wydaje nam się, że to się samo stanie. Nie, nic się samo nie stanie. Ale wracając do rzeczy, tam jest naturalny opór społeczny przeciwko tej kopalni, bo po pierwsze to wyobrażenie o eksploatacji tej kopalni przenosi się troszkę z nastrojów i z wyobrażenia o kopalniach węgla na Śląsku. Wszyscy na Śląsku widzą szkody górnicze, prawda? Zapominając, że szkody górnicze są wynikiem eksploatacji kopalń płytkich. 200-300 metrów. Tak to górnictwo się już na Śląsku skończyło, ale mówię to płytkie.
To złoże molibdenu w Myszkowie to jest dużo większa głębokość, 400, 700, 800 metrów. To po pierwsze. Po drugie, to nie jest złoże pokładowe, to nie są pokłady, tak jak w węglu. To jest złoże, no, by się już nie rozwodzić nad geologią, o podobnej, bym powiedział, konstrukcji jak zagłębie miedziowe. Czyli taka calizna, którą trzeba jako taką wielką przestrzeń wyeksploatować i cała istota tego odzyskania tych metali, tych pierwiastków polega na procesie wzbogacania z tej skali. Tam są zasoby około 500 milionów ton wolframu i molibdenu. To są potężne zasoby, po które trzeba pójść w imię po prostu cywilizacji. Tylko trzeba to jakoś z wyobraźnią i zjadliwie ludziom powiedzieć. Oczywiście przy okazji uruchamiają się różnego rodzaju wizje, wie pan, zwłaszcza z punktu widzenia zagrożenia wodnego, bilansu wód podziemnych. Ja to przeżywałem przy okazji chociażby mojego sławnego projektu w Orzesze, gdzie w Orzeszu, który nie doszedł do skutku i nigdy nie dojdzie, no bo wystraszono ustami pseudonaukowców społeczeństwo zagrożeniami wodnymi. Ale do czego zmierzam? Wie pan, to jest problem, z którym sobie już dzisiaj światowe górnictwo poradziło. Jeżeli ktoś nie wie jak, to niech pojedzie zobaczyć, jak wygląda dzisiaj po 100 latach eksploatacji zagłębie w Bytomiu kopalni Orzeł Biały. Tam jest gospodarka wodna kopalni nieczynnej, też złoża cynku i ołowiu, wie pan, też metali, wie pan. Także to jest problem rozwiązywalny, tylko my się karmimy, proszę pana, takimi iluzjami, karmimy się wizjami. A co najgorsze, proszę pana, jest to, że przyjeżdżają przy okazji kampanii wyborczej politycy, którzy po to, żeby uzyskać poklask w tym środowisku, no podsycają te fobie, które tam żyją bez źródła merytorycznego. I plotą te głupstwa tym ludziom i ci ludzie mówią, no tak, jak ten pan, który tam potem jest marszałkiem, prawda, przyjechał i opowiadał, że to jest niebezpieczne, to tak, to musi być prawda. No nie, nie jest prawdą, ale opinia pozostała. Ale wracając do rzeczy. 550 milionów ton wolframu i molibdenu to są złoża, które są do odzyskania i nie są to jedyne złoża metali ziem rzadkich w Polsce.
I w tym miejscu, bo też tam miedź też jest.
No, wie pan, to tak jest. Zresztą, wie pan, miedź w Polsce to jest w ogóle, my mówimy tylko o miedzi jako o zagłębiu lub tym KGHM, Głogów, Polkowice, ale tak naprawdę to, wie pan, miedź w Polsce, wie pan, no, zaczęła się w Tatrach. Miedź w Polsce Występowała w wielu innych miejscach, prawda? No ale tamte złoża polkowicko-głogowskie były najbardziej udokumentowane, zresztą w latach 60. No i tam powstała na szczęście potężne zasoby i potężna zdolność wydobywcza i hutnicza tego, co nam dzisiaj daje no, olbrzymie wpływy. Zresztą proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z akcjami KGHM-u, rosną niebotycznie na giełdzie, no bo ta miedź jest stale potrzebna i będzie potrzebna.
Tak, surowce drożeją. A to proszę powiedzieć, tam jest 550 złoże, które ma 550 milionów ton.
Ton, tak.
Ile to jest warte?
Wie pan, przepraszam, ale takiej odpowiedzi panu nie udzielę w tej chwili, ponieważ ja nie znam w tej chwili, powiem panu zupełnie szczerze, nie znam technologii odzyskiwania tego, wie pan, bo to są technologie, które, no to nie jest tak jak węgiel, że się wydobędzie tonę urobku brutto i z tego się ma na przykład pół tony węgla, prawda? To jest takie złoże, które, proszę pana, wydobędzie się tonę urobku węgla i ma się 200 kg albo 100 kg tego. Więc ja nie znam tej struktury tego, więc za bardzo szanuję odbiorców, żebym im opowiadał bzdury, więc proszę mnie zwolnić z tego pytania, bo po prostu będzie to niekompetentne.
Dobrze.
Ale tak przy okazji, wie pan, sięgnął pan o bardzo fajną, ciekawą rzecz, ja tak przeszedłem do tego tematu brutto. Wie pan, jak ostatnio tak przy okazji znowu jakiegoś wykładu za granicą rozmawiałem na temat, odpowiadałem na pytania o, wie pan, ilość odpadów z tytułu eksploatacji jakiegoś surowca w świecie, prawda? I takie zestawienie mi przyszło do głowy, zresztą przyznaję, że zacytowane, że na przykład po to, żeby wydobyć tonę węgla kamiennego, to trzeba na powierzchnię wyciągnąć pół tony kamienia jeszcze. Po to, żeby wydobyć tonę węgla brunatnego, to trzeba wydobyć na powierzchnię 7 ton skały, która nie jest węglem. A po to, żeby wyprodukować jedną uncję złota, to trzeba wyciągnąć 5000 ton piasku. A słyszał pan już kiedyś protest przeciwko kopalni złota? Nikt nie protestuje.
Nie, nie, właśnie. No. A złoto teraz stoi i srebro też bije rekordy.
No, ale to srebro jest pochodną eksploatacji i procesu galwanizacji w miedzi, prawda? Ten, kto wydobywa miedź, ten wydobywa srebro.